Idziemy do banku. Wow. Wow, co to tu jest? Schodki na dół można zejść. Takie, kurde. Wow, co to tam było? Tam jaka wieżyczka z kulką. Vlog pod tytułem Przejdź się ze mną po Silou. W Guangzhou. Chinach. W okolicach. <laughs> Dobra, idziemy do banku i potem znowu przejażdżka z, na, z powrotem. To jest ten fajny budynek. Po lewo. Z tego przynajmniej nagram, zawsze tam go nagrać.
Nie jest tutaj.
Jest on?
No
Jest to ten. I skręć w prawo. I teraz w lewo, w lewo, w lewo. Jest ten budynek zacny. Ja, i to jest nasz budynek, gdzieś w lewo, no. To on robi wrażenie, mówię wam. To jest za jakby naszą, za naszym studiem. Tam, to jest nasze studio, to wielkie, tak.
To jest nasz? Nie, to nie jest nasze tam.
To jest nasz.
Co to? A ja tak.
Ja, a to jest ten wielki. Co?
Faktycznie, to jest...
No nasz Przemek, no. To takie rzeczy my mamy blisko, zobacz.
Co to jest?
Nie wiem, ale wygląda to wow. Wygląda to tak wow. To jest normalnie, wzrokiem tego nie idzie objąć. A ten duży budynek to jest nasze studio. Tylko od strony... Od strony... No naszej. No naszej, nawet po tej stronie jest nasze studio.
No tak.
Na drugim piętrze, pierwszym, na, na drugim takim piętrze otwarte okna mamy. Pod, pod tym takim odcięciem jest nasze studio. No, to jest kompleks naszej, tam gdzie mamy studio. I tu wjeżdżamy teraz. Od, tak jakby z tyłu, od tyłu wjeżdżamy, no. No, my tu tak ładnie mamy, no. Musielibyśmy się przejść, pochodzić, poglądać cały ten, ta, tą zonę.
No. Proszę Państwa, koniec wycieczki. Papiery załatwione w banku. Idziemy pić kawsko i czeka nas rozmowa z ziomkami z Drillo. Bo mamy w poniedziałek takie rozmowy fajne.
Siema. Siema Przemku z przyszłości. Z przyszłości.
Montujący Przemku z, przyszłości, Przemku z przyszłości, proszę mi to wszystko tam wrzucić do tego vloga, co nagrywałam i podłożyć piękną muzyczkę. Ja sobie to pooglądam, te uliczki, ludzi, sklepy, wszystko. A za pięć lat będę z taką z sentymentem pewnie wracać do tego, bo już pewnie tu nie będę za pięć lat mieszkać. Ani pracować. Proszę Państwa, oto urodzinowy Przemysław jedzący borówki siemielniane, który już wypił omega trzy i o, jeszcze nie zjadł tabletek B-kompleks. To jest o, no, na ściankach zostaje zawsze, mnie też to boli, te omega, jakiś zdrowy tłuszcz, nie? No i Przemek, wylicz, ale ci z tego zrobiła bryja.
No.
<laughs> Możesz sobie więcej wody dolać ciepłej, to będzie takie mniej jak kisiel, bardziej jak siemiel. No to jest z nasionami chia. Zmielone na świeżo. I co, jedziemy na urodzinową, urodzinowe kawsko z Przemysławem. Proszę Państwa, ja e, ubrana e, adekwatnie. Nie wiem, czy wszystko widać dobrze. Jestem ubrana adekwatnie i zamówię adekwatną kawę, czyli jaśminową oczywiście. <laughs> Przemkowi kokosową. Cyk, jedziemy tam, usiądziemy sobie na chwilę. Proszę Państwa, pyk. Zaraz zobaczycie ceny, jakie są kawska. Moja jaśminowa. E, tutaj oat, czyli owsiane mleko. Do koszyczka, standardowa słodkość. No i tu jest Przemka kawa kokosowa. My chcemy, co to znaczy? Muszę sobie, czasami muszę sobie translate dać, że pewnie zimna, no dokładnie, zimna, bez dodatkowego cukru, bo to mleczko kokosowe już jest słodkie. I do koszyczka, czyli teraz mamy tutaj trzydzieści trzy juany, czyli około szesnastu złotych, siedemnastu za te dwie kawy wspaniałe, cudowne. I proszę Państwa, jak damy do, to settle. Tak! To chcę dzisiaj! To chcę dzisiaj! Czekaj, nie mam ostrości. To chcę dzisiaj! Ja biorę to. Nie wiem, czy to dobre będzie, czy nie. To mnie jeszcze korci. Ale Przemek dzisiaj chce tiramisu. Ale ty chcesz tiramisu w cupcake? Cupcake taki? Czy chcesz tiramisu mochi?
To, no.
Mochi, dobra.
Tiramisu mochi. Dzisiaj się zaszalejemy. Rzadko kiedy słodkości dodatkowe trafiają do tego koszyczka, ale dzisiaj tak. Ciekawe, czy będą halloweenowe stickersy. Bo za każdym razem, bo my zawsze dwie kawy zamówia-, zamawiamy, za każdym razem praktycznie ostatnio dostajemy naklejki. Bo przy drugiej kawie już są naklejki gift, czyli prezent. I przeróżne są. No wiadomo, że czasami trzy dni z rzędu są takie same, nie? Chodzi o to, że... Co to kulka byś chciała? Że czasami są takie wypukłe, czasami brokatowe. Kulka dzisiaj też dostała prezent urodzinowy. Już się ładuje jej prezent urodzinowy. To jest do kotów ogólnie, <laughs> ale nie szkodzi. Kulka ma przednią zabawę. Co to tu jest, kuleczko? Ciekawe, czy się podładowało już. To jest po prostu dla kulki... No, ona uwielbia tę zabawkę. O, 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 o. O, o. Będzie lotą czy nie? Będzie lotą. Ona chyba jest rozładowana jeszcze, ta bateria. O, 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 patrzcie, patrzcie. Jeszcze nie zaczęła szczekać, ale jak zacznie szczekać, to od razu jej to biorę, bo ona ma tak donośny szczek. To zabawki, które się, o, ruszają, to są jedyne zabawki, które kulka, ona się po prostu sama tak długo w tym zabawi, że ta zabawka się zdąży rozładować. Tak, zanim się kulka znudzi. Ona jest nie do zdarcia, kulka. Szczeka, naparza, nie? Ja już normalnie łeb pęka, tak, kulka tak głośno szczeka. O, o, zaczyna się, zaczyna się. Ale kulka jest nie do zdarcia.
Ja ty małe ta
Słucham?
Tego małego witaminy B pięć nie wzięłaś? B dwanaście?
Nie.
O kurwa, wieczorem zjem.
No to wieczorem, ale to musisz pamiętać o niej. Ale jak jeden dzień nie zjesz, to się nic nie stanie. Masz mniej, dzięki tej witaminie B dwanaście, w końskiej dawce Przemka, nie, Przemek nie jest aż taki tkliwy. A rzęsy białe pokazywałeś już? <laughs> Ja tak patrzę i mówię, stary, ty masz białe rzęsy.
Nie? Jestem ja.
Chodź, zrobimy to tym drugim aparatem. Czekaj, czekaj. Dobra, lecę do domu, już jest późno. Urodzinowy Przemek już pojechał do domu, a ja nie nagrałam, bo działo się trochę. Mieliśmy rozmowę z naszą, nie naszą, z może przyszłą pracowniczką, Katie się nazywa, e, która bardzo by nas odciążyła, bo to, co ona jest w stanie zrobić, e, to, to jest dziesięć razy szybciej niż ja sobie to zrobię.
Rzeczy typu na przykład muszę sobie tu kupić autoklaw, nie? I myjkę. I zanim ja to wyszukam, posprawdzam i tak dalej, no to ona mi szybciej to znajdzie według moich wytycznych, z atestami i tak dalej, żeby i najlepszym cenem, tego typu rzeczy, nie? Żebym ja nie musiała marnować czasu. Czy coś do urzędu trzeba iść załatwić, no to, to, to ona nam będzie pomagała w tym. Będę ją też <laughs> wykorzystywać do robienia jej paznokci, do testowania jakichś tam różnych rzeczy, nie? Technik nowych, produktów, jakichś zdobień i tak dalej. No, więc... No i poza tym to jest jeden z warunków, żeby dostać wizę pracowniczą, nie? <laughs> Że musimy kogoś zatrudnić. Jest to dość spory koszt, ale to nie jest taki koszt, no to nie jest taki koszt, jakbym musiała kogoś w Polsce zatrudnić. Chodź, kuleczko. Kulka się zastanawia, iść czy nie iść. I, idę albo nie idę. No i jakaś muzyka w tle gra, głośna, nie wiem, czy to jakiejś imprezy nie ma. No Halloween w końcu, nie? Ja się też ubrałam halloweenowo. A, jeszcze jedną rzecz bym dla nas zrobiła ta osoba, na przykład by... Jak ja będę na przykład nagrywać kurs Aztec Nails, to zrobi tak jakby wystrój, nie? W stylu takim azteckim, tak jak kiedyś byli ci, co mają moje kursy albo klub kompletnej, kompletnej stylistki, to wiedzą, że na przykład jak był kurs Christmas Nails, to co poziom, bo trzy poziomy, w prawie wszystkich kursach takich tych większych są trzy poziomy. Pierwszy poziom jest jakiś wystrój, drugi poziom jest jakiś wystrój, trzeci poziom. Jest jakaś zmiana jest, nie? Ja się też przebieram. Czy jest tak, ja jestem ubrana na świątecznie, są jakieś świąteczne ozdoby, światła świąteczne, oświetlenie. Tak, wiecie, taki wystrój, nas, wystrój, nastrój. Więc ona też by się mogła tym zająć, kupić co trzeba, ładnie to tam wystroić. No, takie tego typu rzeczy, takie wiecie, żeby odciążyć trochę, no bo ja wszystko sama robię. My wszystko sami robimy, by się już po tych, nie wiem, od dwa tysiące którego szesnastego jest kulo, po tych ośmiu latach by się ktoś przydał do, do pomocy. No mamy team cały super, nie? Każdy tam jest, każdy ma swoją robotę, każdy jest od czegoś innego, ale z drugiej strony, wiecie, bo taki ktoś, kto by tam podziałał, nie? Na miejscu. Dobra, idę, muszę się coś kupić. Bo Wieruna, tu jakoś dużo ludzi o tej porze idzie. A dzisiaj bardzo wcześnie wracam, bo jest godzina u, dwudziesta, piętnaście, czternaście. Czekaj, Pączek, bo tu jeżdżą te mopliki.
Czemu?
Dobrze, proszę Państwa, wróciłam do domu. Przemek urodzinowy siedzi, pół leży, czeka na mnie. Idziemy poglądać sobie jakieś fajne filmy. A tu się zupka warzywna gotuje. <laughs> Więc tak spędzimy dzisiaj wieczór. Chociaż mimo tego, że Lorna nas zapraszała na piwko ze, z jej znajomymi, to Przemek taki jakiś zmęczony dzisiaj stwierdził, że...
Jaki zmęczony ta?
No powiedział, że nie chcesz iść.
Ale to znaczy, jestem zmęczony.
No to z jakiego powodu nie chcesz iść? Z młodymi?
Wygrał. Wygrał. Edyta, no bo ja jestem e, czterdziestoletnim prawiczkiem.
<laughs> czterdzieści jeden już dzisiaj.
No.
<laughs> O, no a ta, ta Katie, ta pracowniczka nasza przyszła, ewentualnie przyszła, jest...
czterdzieści jeden?
No to chyba w twoim wieku jest.
A nie dwa?
Albo, albo starsza.
Ale ja.
<clears throat> Ty jeden.
Czy mam taki wiek jak mój numer domu?
No. <laughs> Dobra, poziomki, idziemy oglądać filmy. Nara.
Chodzi.